Życie człowieka tutaj na ziemi powinno być skierowane ku wyższemu światu. I żeby to zrozumieć, no to trzeba zrobić wysiłek ten wewnętrzny. Przykładowo w świecie astralnym ja opowiadałem poprzednio, że ja potrafię niszczyć, a więc palić to, co jest negatywne, to, co jest sprzeczne z prawem kosmicznym, z prawem ewolucyjnym kosmosu i wszechświata. Ale dzięki tej samej energii ja potrafię w tym świecie powoływać obrazy holograficzne, a więc wywoływać prawdy takie, jakie one rzeczywiście się wydarzyły, rzeczy, które się rzeczywiście wydarzyły. Wkraczam przykładowo do kościoła, w którym jest masa ludzi i ja im mówię, że to, co oni wyznają w tej chwili, to tak nie było. Jest to sprzeczne z tym, co oni tutaj robią.
No to wkraczasz, ale to jest poziom jaki tego wkraczania?
Oni mówią, skąd ty wiesz?
To jest astral, tak?
Tak, jest to astral. I oni mówią, skąd ty wiesz? To ja na podstawie tej samej energii, którą niszczyłem, powołuję obraz holograficzny wydarzeń początku danej religii. I im przedstawiam, jaka jest prawda z Jezusem, z Maryją i z Bogiem, którego oni w tej chwili wyznają. I jest to w zasadzie bardzo proste. Tym, że dzięki mojej świadomości umysłu na podstawie tej samej energii odtwarzam te obrazy, które się już wydarzyły. Natomiast obrazy, które przedstawia dana religia, one są zmanipulowane przez ludzi. No bo każda świadomość informację przenosi na bazie swojego własnego ja, swego doświadczenia. I ci ludzie po zobaczeniu tych obrazów, zobaczeniu tej rzeczywistych faktów, jakie się wydarzyły, są uwolnieni z tego wiru energetycznego, w którym przebywali przez tam jakiś okres. No co mi powiedzieć, w czasie ziemskich lat ile? 100, 200 czy 300 lat? No nie wiem dokładnie, ale w każdym razie bardzo długi okres, bo tam czas nie istnieje. A więc ludzie są uwolnieni od tego bycia w tym wirze tej swojej wiary i przechodzą do wyższej sfery, w tymże świecie astralnym, a więc mogą dalej kontynuować swój własny rozwój. Jedna kobieta zadała pytanie na temat symbolu ostatniego namaszczenia. Zapomniałem powiedzieć, co to znaczy. Ludzie o tym nie wiedzą.
Aha.
To byłoby ciekawe, żeby ta osoba otrzymała tą informację. No, czyli takie ja to rozumiem.
No to powiedz, to powiedz.
A więc zadaniem ostatniego namaszczenia jest wprowadzenie człowieka do programu danej religii. Umieszcza ksiądz na czole znak krzyża i mówi odpowiednią inwokację i na czakrze korony, bo przez te dwie czakry świadomość opuszcza ciało człowieka. I żeby skierować go w odpowiednie miejsce, potrzebny jest pewien program, który trzeba wmontować w te dwie czakry, w jedną albo w drugą. Ale ogólnie człowiek umierając opuszcza przez czakrę koronę, ale zdarza się, że sytuacja jest przez czakrę tak zwaną andzię po hindusku, a więc te trzecie oko.
I to jest nic więcej. A więc jest to następne zniewolenie człowieka po śmierci, odprowadzenie go w dane miejsce, które religia ma w swoim programie.
Co by można było zrobić, żeby potrenować właśnie temat wychodzenia w wyższe stany świadomości?
Problem polega na tym, że ludzie oparli się na wierze, a wiara powoduje to, że oni tego nie mogą zrozumieć. Bo przykładowo różnica będzie polegała na tym, jeśli ktoś powie, wierzę w Ciebie, Jezu, jeśli ten sam człowiek powie, ufam Tobie, Jezu. Bo ufność opiera się na analizie, na pewnym przemyśleniu. A więc ten, który ufa w Jezusa, ma już podwyższoną świadomość, bo on odrzuca te dogmaty wszystkie, tylko stara się to zrozumieć. A więc w takim wirze energetycznym, w którym się ci ludzie znajdują, on się nie znajdzie. Jeśli się znajdzie, to będzie potrafił z niego wyjść sam, bez pomocy innych ludzi. I to jest powszechne dla wszystkich religii. Ja tutaj często opowiadam o religii chrześcijańskiej, konkretnie religiach katolickich, ale w rzeczywistości w hinduizmie jest to samo. Tam jeszcze gorsza jest sytuacja.
Tam jest ten podział na kasty, nie? A ten podział to jest typowo taki podział służący do zniewolenia.
Tak, oczywiście, bo ludzie się godzą ze swoją taką przykrą dolą, jaką ich spotyka w życiu i oni uważają, że to jest karma, że tylko w ten sposób będą mogli wyzwolić się spod tych koła narodzin i śmierci. A więc urodził się pariasem i do końca życia godzi się z tym, zamiast walczyć z tym i rozwijać swoją świadomość, nie rozumieje, że przyszedł po to, żeby doświadczyć pewnych rzeczy, nie jako parias. Mógł być zupełnie czym innym, a w tym życiu doświadcza akurat tego. No ale dzięki tej filozofii, tej religii wpadł w takie rozumowanie i z tego wyjść nie może. Ja uważam, że wielu ludzi powinno się zastanowić nad religią Wschodu. Te religie Wschodu mają bardzo dużo mądrości, wielkich filozoficznych rozważań i ludzie powinni to zrozumieć. A więc przykładowo w hinduizmie jest ogromna masa rozmaitych guru. I taki guru uważa się za człowieka oświeconego. Przyjeżdża do Polski, ludzie go adorują, słuchają, jaki on jest wielki, mądry. I pytają się jego, co to jest oświecenie. A on mówi, że oświecenie to jest taka pustka, że on jest po prostu niczym, jest taką tubą, jest głośnikiem, gdzie przekazuje dla ludzi wiedzę z wyższego świata, ale tak jakby on stał z boku. Natomiast według mnie to nie jest wcale człowiek oświecony. Człowiek według mnie oświecony to jest ten, który podniósł swoją wibrację do sfery, z której przychodzi ta informacja. On dostał się do tego świata, z którego ta informacja płynie w sposób sztuczny.
Bo w Indiach jest masę szkół, które uczą tych technik. Przykładowo jogin medytuje, jest uczony wejścia w ten świat swoją cząstką świadomości i on widzi ten świat przepiękny, boski świat, wielką harmonię, wielki spokój i to odczucie przynosi, wracając do swego ciała fizycznego i przekazuje tą informację otoczeniu. I teraz mówi dla swoich tych słuchaczy, że ten świat tutaj to jest ułuda, to jest marność. I w rzeczywistości on ma rację, że tak jest, jeśli będziemy porównywać te dwa światy. Ale z drugiej strony powstała w Indiach ogromna ignorancja do świata materii. Dlatego Indie tak wyglądają, jak wyglądają, a więc trzeba te wszystkie światy zrozumieć, bo każdy świat ma swoje prawa, swoje prawa fizyki i nie można jednego świata przenosić w drugi, z góry w dół i stosować tych miar trzeciej gęstości, piątej gęstości miar.
No jest duże
A więc świat ma...
zróżnicowanie wschód-zachód. Zachód ubóstwia materię, a wschód z kolei tak jakby ignorował materię. Za bardzo się zafiksował na tej duchowości tak zwanej. Nie?
No właśnie o to chodzi, że trzeba by dla Zachodu wziąć wiele cech Wschodu i dla Wschodu wziąć wiele cech Zachodu. Bo materia nie jest nawozem, materia jest siłą twórczą, która służy do rozwoju człowieka, a więc człowiek urabiając tą materię, przechodząc przez tę materię, sam się doskonali. Natomiast materia potrzebuje, żeby ją urabiać, pracować. Ludzie z innych cywilizacji mają tak zwane identy kosmiczne. Te identy kosmiczne to są, no tak jak i tutaj na Ziemi, człowiek ma jakiś dowód tożsamości, który mówi on z jakiego kraju pochodzi i tak dalej. Podobnie jest tam. A więc w przypadku kosmitów wcielonych tutaj na Ziemi, szczególnie z jakichś takich wyższych cywilizacji, których zadaniem jest spełnienie jakiejś misji, otrzymują taki ident kosmiczny, żeby inne cywilizacje, które tutaj kontaktują się z Ziemią, widziały tego człowieka, żeby był rozpoznawalny, a więc taki człowiek musi mieć swoją tożsamość. I tacy ludzie mają tutaj po przyjściu mają poważne problemy z zaklimatyzowaniem się na Ziemi. I często bez zrobienia pewnej inicjacji dla tego człowieka, życie tego człowieka może się szybko skończyć. Inicjacja polega na tym, żeby go pasować na ziemianina. Tacy ludzie przechodzą takie pasowania na ziemianina. Coś na wzór rycerza.
Czyli na przykład na wzór chrztu.
Na wzór chrztu. Jest to po prostu używany drugi człowiek. Może nie trudno porównać to do chrztu, no bo jest to taki pewien jakaś skala porównawcza, ale Raczej to byłoby bliższe pasowania na rycerza. A więc mieczem ktoś dotyka do ramienia. I tutaj jest podobna sytuacja. I wymawiana jest formuła, że pasuje cię na ziemianina, a więc tak jakby, żeby ziemia cię zaakceptowała tutaj.
Czy słyszałeś konkretnie, gdzie takie coś robią? Kto takie coś robi? Bo ja pierwszy raz słyszę osobiście o czymś takim.
No, wiesz, no mógłbym powiedzieć więcej, ale dobrze było, żebyś tego nie puszczał nikt. Właśnie mogę ci pokazać ident kosmiczny.
Masz go gdzieś tam?
Tak, ale i tak nikomu tego nie pokażesz, bo ja jestem incognito.
No dobra, już zapamiętałem. To jest twój osobowy, konkretny dla ciebie, czy to jest taki z danej planety jakiejś?
To jest symbol danej cywilizacji. Po prostu ident kosmiczny, tak jak paszport.
Mhm. I czy powiedzmy, mając go przy sobie, on coś wpływa na ciebie, wywołuje?
Tym, że, to znaczy ten ident, on jest w polu energii. Nie trzeba go robić, no ale ten, kto go ma, można go zrobić. Narysujesz, bo masz go w umyśle, weźmiesz ołówek, narysujesz, pójdziesz do jubilera i ze złota można to zrobić, a więc nie ma to problemu. No, tym identem można uzdrawiać. Emanuje bardzo wysoką wibracją. No ale z drugiej strony ta druga osoba, której można byłoby tym symbolem go oczyszczać, no musi też reprezentować coś sobą, nie jest takie proste.
Tak. Musi być z tych samych wibracji. To nie może być ktoś zupełnie z bajki.
Tak, bo symbolem energii tego symbolu nie jest zmiana tego świata, tylko informacja o tym kimś.
Mhm. I tu można wejść w rezonans albo nie.
Ale zgadza się. Ale odnośnie tej inicjacji jest to prawda 100%.